Uczniowie z wiertarką, szlifierką i śrubami. To lekcja w terenie. Lekcja, która odkrywa lokalne dziedzictwo. Zaczęło się od domów przysłupowych, a skończyło tu, w Kuźni, obiekcie uratowanym przed zniszczeniem. To pionierski pomysł zainicjowany przez Wydział Rozwoju Turystyki i Promocji Bogatyńskiego Urzędu.
Stawiamy na rozwój turystyki, ale trzeba zacząć od tego, byśmy sami dobrze poznali to, jakie mamy walory, jakie mamy piękne obiekty, jakie mamy piękne zabytki, jak można również poznać i tworzyć rękodzieło. I to właśnie wszystko ujęliśmy w taki projekt szlakiem domów przysłupowych, szlakiem bogatyńskich zabytków, lekcja z historią, z, z, ze sztuką, z architekturą. I rozpoczęliśmy od warsztatów dla młodzieży ze szkoły podstawowej w Działoszynie. I pierwsze te warsztaty odbywają się w Działoszynie. Najpierw była wizyta w domu przysłupowym, tam spotkanie z architektem, opowiedzenie o tym, jaka w ogóle to jest architektura, czym się wyróżniają takie obiekty, ale również poznawanie tych miejsc, które gmina wspiera swoimi dotacjami i środkami, by je restaurować, by je odnawiać, więc z jednej strony historia, a z drugiej strony pokazanie, jak można realnie wpływać na wygląd, na zmianę przestrzeni miasta i gminy Bogatynia.
Nudno nie było, bo dzieciaki pod okiem Tomasza Walczaka, właściciela pracowni Hebel, tworzyły prawdziwe cuda.
Robimy sowy, ale z tych samych elementów też dzieci robiły pingwiny. Mamy wiertarki, ale mamy też ośniki i dłuta, także wykorzystujemy to, co tam jest na stole, każdy sprzęt stolarski. Zaczynamy od projektu, sami sobie projektują i zabierają oczywiście swoje prace do domu.
Kuźnia w Działoszynie to bardzo unikatowe miejsce. Kilka miesięcy temu postawiono tutaj piec kuźniczy, ale zaprojektowano go tak, aby przydał się też w kuchni.
To jest piec, który ma trzy osobne paleniska. Ja to zawsze mówię, to jest Mercedes wśród piecy. <laughs> On ma trzy osobne paleniska, tam jest piec chlebowy, piec taki piekarnik, piec hutniczy i kuchnia do gotowania. Także on jest wielofunkcyjny i niezastąpiony.
Podpłomyki to także element lekcji i edukacji, staropolskie danie, które tego dnia smakowało wszystkim. Projekt pionierski, ale prawdopodobnie będzie kontynuowany, tak aby uczniowie z innych szkół także mogli cieszyć się warsztatami zamiast kartkówkami.
Przedszkolaki z trzech krajów, trzech sąsiednich miast spotkały się w Bogatyni, aby wspólnie świętować Dzień Ziemi. Maluchy miały do dyspozycji cały Dom Kultury, a tam zajęcia artystyczne, manualne, występy, gry, zabawy, zajęcia zręcznościowe, mnóstwo atrakcji.
Dzisiaj tutaj jest spotkanie przedszkol z Hrádka, z Bogatyny i z Żytawy. To jest taki fajny, mamy taki fajny wspólny projekt, już jest to piąty projekt, protože dla nas jest důležité, aby se děti spotkávaly. I každá předškola přigotowuje program a dzisiaj je to spod předškoly numer čtyři. I potom ještě będzie spolné spotkání s tancami. I do Čech vyježdějí děti a poježďáme do zámkov i budeme mít takové spotkání dla dětí. A já myslím, že to je bardzo fajné, te programy dla dětí, oni můžou vyježdět za granicu, poznat drugých a, naše, a je to už fajné, protože už to máme pátý projekt, tak je možlivo, že už se oni poznají ty děti, uč, opěkunky ve školách se znají, takže to bardzo dobrá spolupráce.
Wykorzystano trzy sale w boku i na każdej coś innego. Kolorowo i głośno, nauka przez zabawę i poznawanie się także w ramach zabawy.
Dzisiejsze działanie Międzynarodowy Dzień Ziemi jest realizowany w ramach projektu Przedszkola Trójstyku. Jest to projekt współfinansowany z Euroregionu Nysa za pośrednictwem Interreg. Jest to projekt polsko-czeski i są w nim różne atrakcyjne działania dla dzieci. To dzisiejsze jest już czwartym działaniem. Potem będziemy mieli jeszcze kolejne dwa. Ogólnie projekt skupia się na współpracy Polski i Czech. Pogłębia on współpracę przedszkoli, integruje dzieci, mieszkańców. Dzisiejsze działanie też ma odrobinę nauki o ekologii, bo taka jest dzisiejsza tematyka. Wszystkie działania są oczywiście poprzez zabawę, bo tak się najlepiej dzieci, a nawet dorośli integrują.
Projekt jest polsko-czeski, ale naturalnym uczestnikiem są maluchy z Niemiec. W ten sposób od małego poznają kulturę i zwyczaje sąsiadów. Kolejne zajęcia już niebawem, tym razem na zamku w Czechach.
Będzie wyjazd do zamku Sychrov, to je Palác Sychrov, to jest u nas, bardzo piękny, a na ogrodu budeme, my tak budeme szukać ogro, e, skarby, skarby, skarby. I e, to budou výjezdy dla čtyřech předškol i potom ještě bude takový e, tance tutaj w Bogatyni i, a po wakacjach będzie další program. Jest dużo, protože jeden projekt máme na české straně, jeden je na polské straně, tak je dużo aktivit dla těch dětí.
Gmina Bogatynia od wielu lat realizuje projekty międzynarodowe. Sporo z nich skierowanych jest do najmłodszych mieszkańców Trójstyku.
Uczniowie z gminnych podstawówek wzięli udział w corocznym konkursie historycznym. W tym roku temat związany był z trzema jubileuszami.
Nazwa konkursu Ludzie, Idee, Czyny jest to taka główna myśl przewodnia. No, w tym roku koncentrowaliśmy się na ym, okresie międzywojennym, czyli sukcesy gospodarcze, ich twórcy, i to jest pierwsza część konkursu, a druga część konkursu to już tradycyjnie niezmienna i to co roku jest taka sama dla uczniów klas jeden trzy Znam swój kraj, więc rywalizacja na dwóch etapach jeden trzy i cztery osiem.
Po oficjalnym powitaniu uczniowie przystąpili do konkursu. Wzorem lat poprzednich maluchy osobno i starsi też osobno.
Forma testowa, maluszki pracują w grupie, przedstawiają swoje zadania organizatorom, którzy później sprawdzają te prace, no i wyłaniamy tych najlepszych.
Bardzo się cieszę, że jest ten konkurs miejsko-gminny, konkurs historyczny kontynuowany przez Szkołę Podstawową numer trzy. To bardzo ważne, by młodzież zachęcać do poznawania historii, a dzisiaj na konkursie mamy no, takich miłośników, którzy wyróżniają się tą wiedzą i pasją do historii. Ja to z dwóch powodów bardzo ważny jest, co najmniej z dwóch powodów bardzo ważny jest ten konkurs. Pierwsze to właśnie lekcja historii i jeszcze głębszego poznawania losów, dziejów naszego kraju, ale drugie to też budzenie patriotyzmu, ponieważ przez poznawanie tego, co się działo w naszym kraju i ludzi, bo tytuł i hasło przewodnie tego konkursu to Ludzie, idee, czyny, więc też inspirowanie do głębszej miłości do, do ojczyzny.
Pytania nie były proste, zatem każdy, kto chciał dobrze wypaść, musiał się przygotować. Ostatecznie po zsumowaniu punktów najlepszy był Filip Puła, a w kategorii drużynowej zwyciężyła reprezentacja szkoły numer trzy.